Aloha, cześć dziewczyny, witam Was w odcinku specjalnym, odcinku na wypadek. Stwierdziłam, że nagram dla Was odcinek, do którego będziecie mogły wrócić za każdym razem, kiedy będziecie miały handra albo gorszy dzień, kiedy będziecie miały poczucie, że nie jesteście ważne dla partnera, kiedy będziecie miały poczucie, że jesteście bardzo samotne w swoim świecie. Uwierzcie mi, nie jesteście same ani samotne, przynajmniej w tych odczuciach. Jest nas bardzo wiele i myślę, że każda z nas czasami ma właśnie taki dzień. I to jest dokładnie odcinek na taki dzień, na wypadek takiego dnia. Zauważcie, dziewczyny, że bardzo często gubimy się między dwoma światami. Światem wspólnym, gdzie jesteśmy my. I przecież w relacji o to chodzi, bo od dzisiaj, od kiedy mam partnera, to jesteśmy my, a nie ja i ty, prawda? Więc tak naprawdę ten drugi świat dla niektórych może być w ogóle światem, który nie egzystuje, bo teraz ja już nie jestem singielką, ale jest ten drugi świat i to jest twój osobisty świat. To jest świat, w którym ty dbasz o siebie, o swoje zdrowie, o swój stan psychiczny, o swoje ciało, o karierę, o pieniądze, o wszystko to, co buduje ciebie i kim ty jesteś. Więc zauważcie, że kiedy my jesteśmy zakochane, kiedy chcemy mieć relacje, to tak naprawdę marzymy o tej właśnie miłości, gdzie jesteśmy całością, jednością, gdzie wszystko razem i razem stawiamy czoła całemu światu. Pracujemy, inwestujemy, dajemy emocje, dajemy empatię, dajemy współczucie, dajemy wszystko to, co mamy. Dajemy tego nieskończoną ilość. Pracujemy. Nawet wtedy, kiedy nasz partner przestaje. Pracujemy, kiedy nie ma komunikacji. Pracujemy, kiedy zaczyna się brak szacunku. Pracujemy, tłumaczymy, wybaczamy i prosimy, kiedy pojawiają się kłamstwa, kiedy nasz partner nie chce się już z nami kochać, kiedy nasz partner za każdym razem, kiedy się odzywa, jest dla nas nieprzyjemny i sarkastyczny, kiedy nasz partner przestaje interesować się naszym życiem, kiedy nasz partner przestaje mieć dla nas empatię i współczucie, kiedy naszemu partnerowi przestaje się chcieć nam pomagać, my dalej pracujemy, wierząc w ten wspólny świat. I zauważcie, że pracując ze łzami w oczach, w nieprzespane noce, z brakiem apetytu, dalej wierząc w tą relację, muszę powiedzieć dość, dość, bo jeżeli wasz wspólny świat ma kosztować twój osobisty świat tak dużo, że zaczynasz się totalnie zatracać i zaniedbywać wszystko to, kim jesteś. I swoje zdrowie psychiczne i fizyczne, i nie jesz, i nie śpisz, i płaczesz, i nie chce ci się wychodzić, i nie chce ci się pracować, i zaczyna podupadać twoja sytuacja finansowa, i zaczyna twoja relacja z rodziną coraz bardziej podupadać i ochładzać się.
Dziewczyny, musicie zauważyć, jeżeli wasz wspólny świat ma kosztować tak wiele ciebie, to to nie jest warte. To to nie jest warte. Nie ma takiego mężczyzny na świecie, który byłby wart takiego poświęcenia. Dlaczego potrafimy, słuchajcie, zaniedbywać nie tylko swoje ciało, zdrowie, ale wieloletnie biznesy, w które włożyłyśmy serce, potrafimy zaniedbać przez to, że ktoś podjął taką, a nie inną decyzję. Pamiętajcie, to jest dorosły człowiek, który może podejmować wszelkie decyzje, nad którymi nie mamy kontroli. I to jest jego wina, jego decyzja i jego występek. Dlaczego my karzymy siebie za to, co ktoś inny zdecydował się zrobić? Czy to są kłamstwa w relacji, czy to są zdrady w relacji, czy czujesz się transparentna, przezroczysta dla partnera, czy twój partner przestał inwestować, jeżeli chodzi o życie seksualne, czy masz wrażenie, że już mu się w ogóle nie podobasz, czy w ogóle nie interesuje się twoim życiem i czujesz, że jesteś mu obojętna. W tych wszystkich sytuacjach jasne, że czujemy dyskomfort. I teraz pytanie, czy przez te wszystkie sytuacje, które kreuje twój partner, ty będziesz jako ciąg dalszy karała siebie, swoje życie, swoje ciało, swoje zdrowie i zaprzepaszczała być może niesamowite szanse, które mogłyby się pojawiać na twojej drodze. Ile zainwestujesz, ile pracy włożysz, na ile pozwolisz, żeby ta druga osoba miała wpływ na ciebie i twoje życie, twoje decyzje, twoje samopoczucie i twoje emocje. Na ile mu pozwolisz? Bo dziewczyny, za każdym razem, kiedy ktoś nas próbuje zranić, my jednak mamy tą decyzję do podjęcia, czy pozwolimy komuś mieć tak wielką władzę nad moim stanem emocjonalnym, czy nie. Co jeszcze mam w życiu? Co dawało mi wielkie szczęście, a z czego być może sama zrezygnowałam w imię tego my, tego wspólnego świata, w którym mieliśmy być całością i jednością i rzeczywiście wszystkie jajeczka włożyłam do tego koszyka i zapomniałam o sobie, czy mogę tam wrócić. Co tam się działo, co dawało mi szczęście, satysfakcję i spełnienie. I dziewczyny, jeżeli uda Wam się zrozumieć tą koncepcję tych dwóch światów, które należy pielęgnować bez względu na to, czy w ogóle jest świat my, czy jest ten partner, czy go nie ma. Ten twój świat osobisty to jest zawsze ten świat, do którego możesz wrócić i to jest ten świat, którego nie możesz zaniedbać. Niezależnie od tego, jak zachował się twój partner, jak postąpił twój partner. Niezależnie od tego, jak bolesna jest rana, którą ci zadał twój partner. Nie opuszczaj siebie, nie zostawiaj siebie, bo jesteś swoim największym przyjacielem. I jakby kiedy ja widzę, słyszę, jak bardzo destrukcyjne zachowania mamy same wobec siebie w momencie, kiedy jest trudno w relacji, To muszę Wam powiedzieć nie. Nie rańcie siebie za to, że ktoś inny zranił Was. To jest dokładnie ten moment, kiedy Wy musicie zadbać o siebie. Nikt inny za Was tego nie zrobi, nie zaopiekuje się Wami w tych najcięższych momentach. Jasne, mamy przyjaciół, mamy rodziców, mamy różnych ludzi, ale to jest dokładnie ten moment, w którym Ty musisz zrobić sobie tego szejka, na którego być może nie masz ochoty. Musisz się zrelaksować, pomyśleć o czymś innym. Jest mnóstwo ćwiczeń, jest mnóstwo, słuchajcie, sposobów na to, żeby zmienić stan emocjonalny. To są trudne sprawy. Natomiast opuszczanie siebie i zostawianie siebie tak naprawdę bez planu B, bo kiedy zatracamy się w relacji do takiego stopnia, że i nasze finanse przestają być satysfakcjonujące i nie cieszymy się z tego, jak wyglądamy, jak się czujemy w swojej skórze i zaniedbujemy każdą płaszczyznę życia, to na tym etapie wizja rozstania jeszcze bardziej nas przeraża, bo widzimy i wiemy, że zaniedbałyśmy swój świat do takiego stopnia, że teraz boimy się odejść. Jeżeli dopuścicie do siebie tą koncepcję, dlaczego kobieta taka jak ja inwestuje tak wiele emocji, tak dużo serca wkłada w mężczyznę, który zachowuje się w taki sposób, i kiedy przewartościujecie siebie, to jest moje ulubione narzędzie, słuchajcie, pomocy, samopomocy przy rozstaniach czy przy różnego rodzaju bolesnych przejściach w relacji. Kiedy spojrzycie na swoją wartość, tak naprawdę to nie jest żadna gierka, tylko spojrzycie na swoją wartość po prostu realnie. Realistycznie biorąc pod uwagę to, jakimi jesteście kobietami, jakie wartości tak naprawdę wnosicie w życie. I kiedy zastanowicie się nad tym, dlaczego taka kobieta ubolewa nad takim mężczyzną. Dzień, drugi, trzeci, nie je, nie śpi. Zaniedbuje siebie, zaniedbuje swoje życie. Czy ta kobieta powinna przyjmować to tak personalnie, że to jest jej problem, że to jest jej wina, że to jest jej odpowiedzialność, że jest jej tak bardzo przykro? Jasne, sytuacja jest zawsze niewygodna emocjonalnie, ale kiedy spojrzymy na siebie jako na wysoką wartość i będziemy wiedziały, że mamy po drugiej stronie osobę, która nie reprezentuje tak wielkiej wartości jak my, to będzie nam dużo łatwiej ustosunkować się do tej sytuacji i po prostu odpuścić i zacząć inwestować energię i emocje w siebie. I wrócić do tego miejsca, w którym jesteś swoją przyjaciółką w swoim świecie i zajmujesz się sobą, bo to jest twoja odpowiedzialność. Zajmujesz się swoją dietą, zajmujesz się tym, żeby pić wodę, zajmujesz się tym, żeby się zrelaksować, medytować przed snem, żeby ten sen mógł z czasem być coraz bardziej głęboki i bardziej regeneracyjny dla ciebie. Jeżeli cokolwiek w relacji zaczyna kosztować ci twój prywatny świat, to dość. Niech cię to nie kosztuje. I cokolwiek nie postanowisz, czy postanowisz się rozstać, czy postanowisz zostać, bo z różnych przyczyn podejmujemy różne decyzje. Możesz zawsze postawić tą granicę. I kiedy zobaczysz, że cokolwiek, co dzieje się w relacji, zaczyna działać destrukcyjnie na mój własny świat, na moje życie, na moje zdrowie, stop. Nie musisz inwestować tak wielu emocji w daną sytuację. Możesz odebrać władzę i kontrolę nad swoim życiem i zainwestować te emocje w cokolwiek chcesz produktywnego dla ciebie. Wróć do swojego biznesu, odbuduj relacje, zacznij robić to, co kochałaś wcześniej. I zamiast wciąż zastanawiać się nad tym, dlaczego on to zrobił i rozmawiać z nimi, wracać do tematu i inwestować jeszcze więcej i więcej emocji, zabierz to wszystko i zacznij inwestować w siebie i zacznij regenerować swój świat. Kiedy wrócicie do swojego świata i zaczniecie pracować nad tym wszystkim, co zaniedbałyście, nie tylko poczujecie się lepiej i zdrowiej i silniej ze sobą, odzyskacie poczucie sprawczości i satysfakcji. To podbuduje też poczucie własnej wartości. I będzie Wam dużo łatwiej spojrzeć na relacje w sposób bardziej rzeczywisty, realistyczny i ocenić, czy taka kobieta jak ja rzeczywiście powinna inwestować tak dużo pracy, emocji, rozmów w mężczyznę, który pokazał mi poprzez swoje zachowanie i decyzję, kim jest. Czy być może lepiej wyjdę na tym, żeby wrócić do mojego świata. Dopóki nie będę gotowa, żeby podjąć jakąś ostateczną decyzję, to jest bardzo dobry plan, dziewczyny, bo wiem, że nie każda z nas może tu i teraz podjąć decyzję. To ja wychodzę, papa, do widzenia. Czasami musimy odbudować pewne płaszczyzny i sfery, które zaniedbałyśmy. W tej pogoni za całością, jednością, bo tylko my, bo nasz świat, to nam się zdarza. Dlatego chciałam nagrać ten film, żebyście pamiętały, że w tych momentach, kiedy jest źle między wami a waszymi partnerami, to są dokładnie te momenty, kiedy musicie być swoimi najlepszymi przyjaciółmi. A bardzo często uciekamy się do bardzo destrukcyjnych zachowań. Wracamy do nałogów, spędzamy noce nieprzespane, nie jemy, nie odżywiamy się, nie wychodzimy, nie dotleniamy się. Zobaczcie, jak bardzo destrukcyjne same dla siebie jesteśmy właśnie w tych chwilach, kiedy powinnyśmy być dla siebie najlepsze, najkochańsze i najczulsze. Nie tylko partner może nam to dać, same możemy sobie to dać, tą bezwzględną miłość i przyjaźń, bo nasza relacja jest do końca świata z sobą samą. Także dziewczyny, apeluję do Was, żebyście pamiętały, że są dwa światy i żebyście nigdy nie zaprzepaszczały swojego świata na rzecz żadnego mężczyzny, bo nie są tego warci. Nie ma takiego mężczyzny, który byłby tego wart, żeby zainwestować 100% siebie, swojej energii, umysłu, duszy, serca w mężczyznę. I dopóki tego nie zrozumiecie, będzie Wam bardzo łatwo wskakiwać w toksyczne relacje, w których będziecie nadużywane i wykorzystywane. Dopóki nie znajdziecie tej granicy między dwoma światami i kiedy nie zrozumiecie, że w ciężkich czasach, w trudnych czasach nie partner, tylko ja. Ja jestem swoim najlepszym przyjacielem.
Jakkolwiek może burzyć to trochę koncepcję pięknej disneyowskiej miłości, myślę, że jest to bardzo ważna umiejętność w życiu każdej z nas. Kiedy w relacji dzieje się coś zaskakującego, bolesnego, coś idzie nie po naszej myśli, to nie jest znak wracaj do świata my i walcz. Nie, to jest dokładnie ten moment, kiedy masz wrócić do swojego świata i zaopiekować się sobą w taki sposób, żeby twój stan emocjonalny, psychiczny, duchowy, fizyczny był jak najbardziej wyspokojony. Więc życzę Wam tego, żebyście odnalazły takie miejsce, w którym niezależnie od tego, co się wydarzy, będziecie miały swoje zen i będziecie miały swój świat, do którego będziecie wracać i będziecie tam miały swoje sprawdzone sposoby na to, żeby odnaleźć spokój wewnętrzny, niezależnie od okoliczności. Tego Wam życzę, dziewczyny.